To, co pan Tymoteusz mówi właśnie na gruncie konkretnego przypadku, to mi się przypomina zawsze, jak kierujemy pytania do kancelarii o jakieś, zadajemy pytanie ogólne i zawsze otrzymujemy odpowiedź, że no, co ogólnie to można odpowiedzieć, ale jakbyśmy dali im konkretny przypadek, to wtedy nam powiedzą, więc już się nauczyliśmy dawać konkretne przypadki. Dobrze, ale teraz bardzo popularny materiał w bibliotekach cyfrowych, czasopisma. I tutaj widziałabym dwa problemy podstawowe, to znaczy tak, gazety, te codzienne wydania, kiedy mamy do czynienia z szeregiem drobnych informacji, ale też jest drugi przypadek wydawnictw ciągłych, wydawnictw tego typu bardziej monograficznego, jak zeszyty naukowe. I teraz czy jedno jest wydawnictwem periodycznym, drugie jest wydawnictwem periodycznym? Czy gazetę mamy tak samo traktować, jak takie wydawnictwo monograficzne ciągłe? Jak to wygląda?
Przechodzimy, proszę Państwa, na grunt kolejnego przepisu ustawy. To jest oczywiście, tutaj się błąd trafił znowu, nie wiem dlaczego, to jest artykuł 11 tak naprawdę. To sobie Państwo poprawcie, jeśli możecie, bo nie wiem, dlaczego tak się stało, przepraszam. Natomiast tutaj mamy kolejną kategorię szczególnego rodzaju utworów, a mianowicie utworów zbiorowych. Pamiętamy, że mówiliśmy sobie o zbiorze antologii, czyli czymś, co jest zdefiniowane w artykule 3, a tutaj mówimy sobie o utworze zbiorowym. To są bardzo podobne kategorie, ale tak naprawdę od strony przedmiotowej to też jest zbiór rzeczy i bardzo ciężko jest czasami odróżnić, znaczy zbiór utworów, bardzo często trudno jest odróżnić to, co jest zbiorem na gruncie artykułu 3 czy antologią od utworu zbiorowego. Natomiast istotne jest to, że przy zbiorze, tak jak sobie powiedzieliśmy, nie ma znaczenia, czy jego elementy są utworami. Premiuje ustawa działalność twórczą tego, kto dokonał przygotowania takiego zbioru, premiuje twórczość w doborze, układzie, zestawieniu. Natomiast i oczywiście przy zbiorze prawo autorskie przysługuje temu, kto stworzył zbiór. Natomiast przy utworach zbiorowych no, mamy odmienną zasadę. Prawo autorskie przysługuje producentowi lub wydawcy i to wynika z faktu, że ustawa no jakby premiuje znowu czyjś nakład pracy, czyjś nakład finansowy, który polega na tym, że jeżeli ktoś chce wydawać gazetę, to najczęściej po prostu to jest jego nakład czasu, pracy i pieniędzy i stąd ustawa stoi na gruncie, że będzie mu przysługiwało autorskie, że będą przysługiwały prawa autorskie. Oczywiście szczególną kategorią tych utworów zbiorowych są właśnie publikacje periodyczne, czyli czasopisma i wydawnictwa ciągłe. Z punktu widzenia tego przepisu traktujemy je analogicznie i metodologia podejścia, którą można sobie wypracować, byłaby taka, że każdy numer czasopisma stanowi sam w sobie utwór zbiorowy. To jest oczywiste na gruncie tego przepisu. Każdy samodzielny tekst opublikowany w czasopiśmie może stanowić utwór zbiorowy. Każdy artykuł. Czas trwania oczywiście ochrony dzieła zbiorowego, no to jest 70 lat od daty rozpowszechnienia, bo to jest utwór, do którego prawa przysługują z mocy ustawy innej osobie niż twórca. Natomiast czas trwania utworu wchodzącego w skład dzieła zbiorowego, no co do zasady to jest 70 lat od śmierci twórcy. Oczywiście jest wyjątek, no, jeśli chodzi o utwory pracownicze, ale to już jest znowu kazuistyka. Czyli konkluzja z tego byłaby taka, że bardzo trudno jest ustalić, czy można w ogóle jakikolwiek numer czasopisma opublikować, bo tam wchodzi w grę nie tylko prawo wydawcy do utworu zbiorowego, ale też wchodzi w grę ileś tam utworów samoistnych, które się na ten utwór zbiorowy składają.
Ale znaczy z praktyki przyjętej, patrząc na materiał biblioteczny, potraktowaliśmy, patrząc też na przepisy ustawy, gazetę, numer gazetę jako taki utwór zbiorowy, który nie rozstrzygamy pojedynczych artykulików, ale jeżeli już mamy do czynienia z jakimś zeszytem naukowym, gdzie jest tam tych utworów 2 czy 3, bądź tylko jeden, no to już można się zastanowić.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Jeżeli można tutaj jedno słówko, bo my w bibliotekach cyfrowych jest bardzo dużo, zwłaszcza z tych, gdzie akademickie materiały są. W bibliotekach cyfrowych jest bardzo dużo tych czasopism naukowych. Ja sama wypuszczam bardzo dużo i co ja robię? Mam zgodę rektora na robienie wszystkiego do 95 roku. Zabiegam o zgodę redakcji, wydziału i redakcji konkretnego. Nie zabiegam o zgodę autorów. I wiem, że powinnam, ale tego nie robię. Dlatego, że nie robię tego, bo bym nie dała rady po prostu. A wszystkim zależy i włącznie z rektorami, wszystkim, żeby to się ukazało. I nie zabiegam o zgodę autorów, przyjmując właśnie tą taką pierwszą zasadę, że to jest utwór zbiorowy i że podlega producentowi i tak dalej. I domniemywam, że zostały podpisane umowy o przekazanie praw autorskich, chociaż wiem, jaka jest praktyka na moim uniwersytecie. Żadnych umów się nie podpisuje. A powinna być umowa o przekazanie praw autorskich, ale to jest bardzo różnie. Zwykle się nie podpisuje. Państwo wiecie, jak powstają czasopisma naukowe w instytutach, nie? Koledzy składają artykuły, ktoś przysyła, robi się, zamyka, wypuszcza się. Także, ale tak to mniej więcej w praktyce wygląda.
Oczywiście Trzeba mieć na względzie, że abstrahując od pojęcia utworu zbiorowego, do którego prawa przysługują wydawcy, mamy, tak jak sobie powiedzieliśmy, pewne utwory samoistne, które się składają na ten utwór zbiorowy. I najczęściej będzie tak, że oczywiście ten, kto te samoistne utwory wytwarza i kto się godzi na ich publikację, najczęściej przenosi autorskie prawa majątkowe na rzecz wydawcy, ale my, stykając się z takim egzemplarzem, nie jesteśmy w stanie tego ustalić, nie mamy tej pewności. Bardzo często to są numery archiwalne gazet. Ja pamiętam, że tutaj w Bibliotece Narodowej był taki problem z czasopismami okresu konspiracji, prawda? Gdzie jeszcze był gorszy problem, bo nie wiadomo było, kto jest wydawcą. Chodzi o podziemie lat 80. Nie wiadomo było, kto jest wydawcą, to były jakieś takie niszowe, podziemne drukarnie. Problem był bardzo duży i z tego, co pamiętam, on został niestety na niekorzyść tej publikacji rozstrzygnięty. Nie sposób było tego ustalić.